Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mam Państwu do zaprezentowania e-papieros elektroniczny marki provog Ego. Po otworzeniu pudełka mamy tutaj etui, w którym znajduje się nasz e-papieros. Po otworzeniu etui widzimy dwa zestawy e-papierosów, czyli dwie baterie plus dwa kliromizery. Odłóżmy na miejsce. Następnie znajduje się ładowarka U S B oraz gniazdko sieciowe. W ten oto sposób uzyskujemy naszą ładowarkę. Odłóżmy to na razie na bok. Tak oto wygląda ten e-papieros w całości. Pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Jest wykonany całość, wykonana jest zgrabnie i solidnie. Widzimy tutaj podobieństwo do papierosów marki Volish. Dolna część, czyli bateria, pokryta jest przyjemnym dla dłoni materiałem, dzięki czemu zapewnia pewne trzymanie. Następnie w tym oto miejscu widzimy przycisk sygnalizujący pracę tego e-papierosa. Po wciśnięciu tego przycisku zapala nam się niebieska dioda, dająca informację o tym, że ten e-papieros pracuje. Ta oto bateria ma pojemność tysiąc sto miliamperogodzin, dzięki czemu pełne naładowanie takiej baterii może nam wystarczyć od jednego do nawet trzech dni e-palenia. W momencie, kiedy bateria się rozładuje, ta oto dioda sygnalizująca miga piętnaście razy, po czym gaśnie i wtedy mamy informację o tym, że należy podłączyć tego e-papierosa do ładowarki. Robimy to w sposób następujący. Odkręcamy naszą baterię, a następnie przykręcamy ją do naszej ładowarki w ten sposób i ładujemy do momentu, kiedy ta oto dioda sygnalizująca zmieni kolor z czerwonego na zielony, oznaczający pełne naładowanie. W tym oto miejscu mamy na górze kliromizer o pojemności jeden i sześć mililitra z grzałką, która ma oporność dwa i cztery ohma. Zapewnia ona duże ilości dymu, także to jest bardzo ważne przy paleniu. Na ile nam może wystarczyć uzupełnienie tego oto pojemnika do pełna? Jest to pytanie trudne, na które trudno jednoznacznie odpowiedzieć. Część osób uzupełnia liquid dwa razy dziennie, niektórzy uzupełniają raz dziennie. W zależności od tego, ile po prostu Państwo palicie, na tyle, na tyle Wam to wystarczy.
Podsumowując, e-papier, e-papieros marki provog jest to papieros godny zdecydowanie polecenia ze względu na dobrą jakość, no i bardzo przystępną cenę. Właściwie można ten e-papieros polecić każdemu. Ten model, jak i również wiele innych, możecie Państwo nabyć w sklepie internetowym cigaron kropka p l. Ja dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Z mojej strony to wszystko. Do usłyszenia.